W Berlinie odbywają się ważne negocjacje pomiędzy przedstawicielami Stanów Zjednoczonych, Ukrainy oraz Unii Europejskiej. Niedziela, zgodnie z oczekiwaniami, była poświęcona spotkaniom doradców do spraw polityki zagranicznej, jednak już w poniedziałek rozmowy przybrały szerszy format. Przybyły na nie tak wysokiej rangi postacie jak kanclerz Niemiec Friedrich Merz, prezydent Francji Emmanuel Macron oraz premier Wielkiej Brytanii Keir Starmer. Oczywiście nie zabrakło także Wołodymira Zełenskiego, który intensywnie odwiedza europejskie stolice, próbując znaleźć nowe drogi dla Ukrainy. Jednak napięcie podczas negocjacji nie kazało na siebie długo czekać. Kanclerz Niemiec Friedrich Merz w samym środku dyskusji nagle opuścił salę, pozostawiając swoich partnerów negocjacyjnych, w tym prezydenta Ukrainy Wołodymira Zełenskiego oraz specjalnego wysłannika Stanów Zjednoczonych Stevena Witkoffa, w stanie konsternacji. Według informacji niemieckich mediów, jego miejsce zajął doradca do spraw polityki zagranicznej i bezpieczeństwa Günther Sauter, który kontynuował prowadzenie spotkania w imieniu Merza. Oficjalne powody takiego kroku nie zostały ujawnione, jednak analitycy już snują przypuszczenia dotyczące możliwych politycznych lub osobistych przyczyn tej decyzji. Pomimo wyjścia Merza, rozmowy były kontynuowane, koncentrując się na kwestiach bezpieczeństwa Ukrainy oraz potencjalnego porozumienia pokojowego, które mogłoby doprowadzić do zakończenia konfliktu. Na długo przed tymi negocjacjami dyskutowano już o tym, że Ukraina domaga się od państw zachodnich gwarancji bezpieczeństwa, zdolnych zapewnić jej ochronę w razie zagrożenia ze strony Rosji. Pojawia się jednak pytanie, czy te gwarancje będą wystarczająco silne, aby Ukraina nie znalazła się w pułapce, w której nie będzie miała realnej ochrony? I właśnie w tym momencie pojawia się oświadczenie, które dla wielu brzmi jak polityczna bomba. Wołodymir Zełenski, który jeszcze całkiem niedawno nazywał członkostwo w NATO strategicznym celem Ukrainy, teraz mówi: przystąpienie może zostać odłożone albo nawet całkowicie anulowane. Dlaczego? Odpowiedź pojawia się w podtytułach. Jeśli Stany Zjednoczone i Europa zapewnią Ukrainie wystarczające gwarancje bezpieczeństwa, Kijów jest gotów zrezygnować z marzenia o Sojuszu Północnoatlantyckim. Po co wchodzić do klubu, skoro można uzyskać ochronę bezpośrednio od głównych graczy, Waszyngtonu i Londynu? W tym miejscu pojawia się jednak logiczne pytanie. Jakie to mają być gwarancje? I w jaki sposób miałyby działać? Jak informuje portal Axios, zespół Donalda Trumpa omawia ze stroną ukraińską dokument, którego podstawą są zasady piątego artykułu Traktatu Północnoatlantyckiego. Tego samego, który zakłada, że atak na jednego członka sojuszu jest atakiem na wszystkich.
Tyle, że Ukraina nie jest członkiem NATO, a to oznacza, że nie będzie to obrona zbiorowa, lecz coś na kształt porozumienia pomiędzy dwoma państwami z bardzo elastycznym sformułowaniem. Amerykanie obiecują, dokument będzie miał moc prawną i zostanie zatwierdzony przez Kongres. Ale w tym samym dokumencie znajdzie się zastrzeżenie. Stany Zjednoczone nie są zobowiązane do automatycznego przystąpienia do wojny. To ochrona, lecz bez gwarancji. Wsparcie, lecz bez kontyngentu. Poczucie bezpieczeństwa z drobnym dopiskiem małym drukiem. W efekcie Ukraina staje przed wyborem. Albo marzenie o członkostwie w NATO, albo realne, choć ograniczone, porozumienia z wielkimi mocarstwami. Zełenski stawia na to drugie. I tu znów pojawia się pytanie, czy nie oddał on sam klucza do najważniejszej dźwigni nacisku, możliwego przystąpienia do sojuszu? W kuluarach amerykańskiej delegacji słychać znajomy optymizm. Podobno wszystko idzie zgodnie z planem. Waszyngton proponuje Kijowowi od razu trzy pakiety. Jeden dotyczący bezpieczeństwa, drugi odbudowy po konflikcie, trzeci pokojowego uregulowania. Według źródeł, w ostatnich rundach negocjacji Ukraina po raz pierwszy otrzymała spójny obraz tego, co czeka ją po wojnie. W teorii brzmi to doskonale. W praktyce pojawia się pytanie, kto będzie to realizował. Nawet jeśli Kongres Stanów Zjednoczonych przyjmie dokument, kto da gwarancję, że następny prezydent nie skreśli wszystkiego jednym pociągnięciem pióra? Przecież już widzieliśmy, jak Ameryka wychodzi z porozumień, gdy zmienia się nastrój w Białym Domu. Czy Ukraina znowu okaże się zależna od wyborów w obcym kraju? Przedstawiciel amerykańskiej administracji zapewnia, celem nie jest formalność, lecz odstraszanie. Stworzenie systemu, który będzie wystarczająco silny, by nie prowokować, ale też nie wciągać. Brzmi ładnie, jednak w przełożeniu na rzeczywistość to nie jest Sojusz Północnoatlantycki i nie jest to automatyczna ochrona nieba. To polisa ubezpieczeniowa, której wypłata zależy od nastrojów w Waszyngtonie. I właśnie w tym miejscu u ukraińskich ekspertów zaczyna się sceptycyzm. Ktoś w Radzie Najwyższej już otwarcie mówi: nie oczekujcie cudu od Berlina. Deputowana Mariana Bezuchła publikuje zdjęcie z negocjacji. Ten sam owalny stół, przy którym siedzą delegacje, i krótki podpis pod nim. Nie budujcie złudzeń. I wygląda na to, że jest to jeden z najbardziej szczerych komentarzy ostatnich dni. Podczas gdy Niemcy decydują, kto będzie siedział przy stole negocjacyjnym, Francja wykonuje ruch, którego niewielu się spodziewało.
Paryż zamraża aktywa korporacji Alphabet, tej samej, która jest właścicielem Google. Kwota około stu dziesięciu milionów euro. Formalnie jest to decyzja francuskiego sądu związana ze sprawami Google w Rosji. Ale czy ktoś naprawdę wierzy, że to tylko zbieg okoliczności? W dokumentach francuskich zapisano, że chodzi o egzekucję należności na podstawie orzeczeń moskiewskich sądów arbitrażowych z poprzednich lat. Oznacza to, że Paryż faktycznie uznaje jurysdykcję rosyjskiego wymiaru sprawiedliwości i zaczyna działać w interesie likwidatora rosyjskiego oddziału Google. To dopiero zwrot akcji. Francuskie media są ostrożne w sformułowaniach, a prawnicy twierdzą, że wszystko mieści się ściśle w ramach prawa międzynarodowego. Analitycy uważają jednak inaczej. Może to być początek nowej fali. Paryż próbuje grać długą grę i nie można wykluczyć, że w ślad za tym pójdzie seria gestów dobrej woli wobec Moskwy. Nieprzypadkowo francuski adwokat William Joly, reprezentujący interesy likwidatora, oświadcza, że podobne procesy toczą się już w Hiszpanii, Turcji i Republice Południowej Afryki. To znaczy, łańcuch został już uruchomiony i kto wie, gdzie się zatrzyma. Dlatego pytanie jest tylko jedno. Czy to przypadkowa procedura prawna? Czy też sygnał dyplomatyczny opakowany w język decyzji arbitrażowych? A jeśli to drugie, kto i po co zdecydował się wysłać ten sygnał właśnie teraz? Na Ukrainie ponownie wybuchł skandal językowy. Tyle, że tym razem nie jest to już wyłącznie polityka kulturalna. To administracyjna presja z jasno określoną ceną. W Radzie Najwyższej omawiany jest projekt ustawy, zgodnie z którym za odtwarzanie rosyjskiej muzyki w kawiarniach, restauracjach lub jakichkolwiek miejscach publicznych właściciele lokali będą musieli zapłacić grzywnę do pięćdziesięciu pięciu tysięcy hrywien. W przeliczeniu niemal dziewięćdziesiąt pięć tysięcy rubli rosyjskich, albo, dla porównania, ponad cztery tysiące sześćset złotych polskich. Taka kwota to nie symboliczna kara, lecz realny cios w mały biznes. Jeden przypadkowy utwór na playliście, jeden zapomniany klip na ekranie i otrzymujesz mandat, który jest w stanie zniszczyć zysk za cały miesiąc. Ale na tym się nie kończy. W Odessie wprowadzany jest nadzór językowy już w szkołach. I jeśli wcześniej chodziło wyłącznie o prowadzenie lekcji w języku ukraińskim, to teraz zasady obejmują nawet przerwy. Według relacji mieszkańców dzieci są zobowiązywane do rozmów po ukraińsku, nie tylko podczas zajęć, lecz także w czasie wolnym pomiędzy nimi. Naruszenie? Odpowiedzialność spada na rodziców, aż do kar administracyjnych. Dyrekcje szkół już organizują zebrania informacyjne, ostrzegając: komunikowanie się po rosyjsku może pociągać za sobą sankcje. Formalnie za naruszenie regulaminu wewnętrznego. Faktycznie za język, w którym dziecko myśli i mówi w domu.
Władze twierdzą, że wszystko to ma na celu wzmocnienie języka państwowego. Jednak im dalej, tym trudniej odróżnić troskę o język od presji na wolność osobistą. Pytanie brzmi dziś inaczej. Czy można być wolnym, jeśli państwo decyduje, w jakim języku wolno ci śpiewać, żartować i rozmawiać na przerwie? Podczas gdy Waszyngton forsuje ideę prawnie sformalizowanych gwarancji dla Ukrainy, reakcja w Europie okazuje się znacznie bardziej powściągliwa. Formalnie wszyscy są za bezpieczeństwem Kijowa, lecz za zamkniętymi drzwiami niepokój i zmęczenie. Wielu europejskich liderów pamięta, jak zaczynały się kampanie wojenne, z których nie mogli się wycofać, ponieważ wcześniej coś obiecali. W kuluarach brukselskich gabinetów pojawiają się ostrożne pytania. Jeśli Stany Zjednoczone dają Ukrainie prototyp piątego artykułu, czy oznacza to, że przy każdej eskalacji Europa znów zostanie wciągnięta w konflikt? A jeśli Stany Zjednoczone odmówią interwencji, to kto ostatecznie będzie gwarantem? Niemcy, które dopiero co doświadczyły demonstracyjnego gestu Merza, nie spieszą się z podpisywaniem nawet deklaracji politycznych. Wielka Brytania po wyjściu z Unii Europejskiej woli działać samodzielnie, a nie pod dyktando Waszyngtonu. Francja po zamrożeniu aktywów Google pokazuje, że jest gotowa na manewry polityczne i raczej nie będzie wspierać twardej linii, jeśli ta zagraża stabilności wewnętrznej. Zbyt wielu w Europie już rozumie. Papierowe gwarancje są piękne, dopóki nie nadchodzi dzień, w którym trzeba je wypełnić. A jeśli w tym momencie przywódcy znajdą się w epicentrum wyborów, kryzysów lub protestów ulicznych, z dawnej determinacji może nie pozostać nic. Cóż, przyjaciele, na dziś to wszystko. Czekam na waszą reakcję na to, co się dzieje. Co sądzicie o zwrocie Paryża, o zachowaniu Berlina, o tym, jak Waszyngton gra gwarancjami, nie wchodząc do walki? To nie są po prostu wiadomości, to znaki czasu. Wasze komentarze są ważne, nie milczcie. Wesprzyjcie materiał, jeśli był przydatny. Subskrypcja, polubienie, udostępnienie – wszystko to pomaga kontynuować pracę i mówić o tym, o czym inni milczą. Dbajcie o siebie. Do zobaczenia wkrótce.